Dear Minister, dear Commissioner.
Szanowni Państwo, witam na tej debacie na temat stanowiska Parlamentu Europejskiego w sprawie budżetu Unii Europejskiej na rok 2026. Jest to budżet inwestycyjny, który ma dać środki wszystkim obywatelom. Eksperci zgadzają się, że jest to narzędzie dla mocniejszej Europy. To też przyznają Europejczycy, którzy oczekują coraz więcej od budżetu. Eurobarometr za 2025 rok mówi o tym, że Europejczycy chcą bezpieczeństwa, jedności i większych środków na nowe wyzwania. W obliczu niepewności Europejczycy wzywają o większe bezpieczeństwo, ochronę i solidarność. I o to też chodzi parlamentowi. W kwietniu przyjęliśmy odpowiednie wytyczne, podkreślaliśmy wagę strategicznej gotowości i ekonomicznej konkurencyjności i odporności. Mówiliśmy jasno, że chcemy, aby budżet na rok 2026 dał możliwość funkcjonowania solidnego ekosystemu. Komisja przygotowała projekt budżetu, ale Rada obcięła ten budżet. Zresztą było wiele takich nieuzasadnionych cięć flagowych programów bez odpowiedniego uzasadnienia. My sprzeciwiliśmy się tym cięciom. Jeśli Unia Europejska ma się umacniać, to nie możemy ciąć wydatków, które są konieczne. Ogólnie rzecz biorąc, Parlament przychyla się do propozycji Komisji Europejskiej i poprawiliśmy pewne punkty, gdzie potrzeba więcej środków. Ponadto pamiętajmy o tym, że budżet to jest sprawa ogromnej wagi. Budżet też jest trochę ofiarą sukcesu Unii Europejskiej. Oczywiście proponujemy wzrosty tylko uzasadnione i racjonalne. Priorytety. Trzeba wspierać biznes, szczególnie małe i średnie przedsiębiorstwa, badaczy, którzy działają na rzecz przyszłości. I dlatego chcemy wzmocnić program Horyzont Europa i Connecting Europe Facility. Są to najbardziej udane programy europejskie. Ponadto trzeba działać na rzecz ochrony obywateli. W związku z tym chcemy wzmacniać europejski mechanizm ochrony cywilnej. Ponadto następny priorytet to rolnictwo. Rolnicy muszą odczuć wsparcie, również rolnicy młodzi. Trzeba podnieść rentowność rolnictwa. Bezpieczeństwo to następny ważny priorytet Europejczyków. Proponujemy wzmocnić kluczowe programy, przede wszystkim azylowy, migracyjny, zarządzania granicami. Pamiętajmy o tym, że dotykają nas wydarzenia, które mają miejsce na świecie, w tym stała, kontynuowana agresja Rosji w Ukrainie. Dlatego trzeba środków na nasze sąsiedztwo wschodnie, południowe i na pomoc humanitarną. Szanowni Państwo, mamy zdecydowane wsparcie szeregu grup politycznych. Mieliśmy świetną współpracę z sprawozdawcami cieniami. Udało się osiągnąć większość w komisji i teraz oczekujemy, że ten budżet zostanie przyjęty przez cały Parlament. Oczekujemy też negocjacji z Komisją Europejską i Radą.
Pass the floor.
Dziękuję bardzo. A teraz pan Matthias Nemec, współsprawozdawca. Dziękuję.